Zastanawiacie się, jaką odzież motocyklo-, motocyklową wybrać na motocykl Suzuki G S X F siedemset pięćdziesiąt? Już Wam pokazuję. Kolejny przykład, e, motocyklisty, którego ubraliśmy w sposób nowoczesny, w sposób taki, żeby na pewno jego ciało, e, nie ucierpiało przy na przykład szlifie, i lecimy od, e, góry. Kask, e, Rafael, Lazer Rafael to jest bardzo fajny kask już, e, z nowymi fajnymi rozwiązaniami. Nie dość, że zamknięcie mikrolok, mamy tutaj dodatkowo kołnierz, i który jest na magnesikach i odsłania nam awaryjne wyciągane policzki. E, w czarnym macie blenda w zestawie, wentylację, jeśli chodzi o, e, szczękę, czoło i wyloty, przystosowane do interkomu pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć w naszym salonie. Kurtka tak zwana przekocur, Rebel Horn Vandal, ale w wersji tekstylnej, e, która łączy elementy sportowe z elementami turystycznymi. E, bardzo dużo stretchu, bardzo dużo poliestru pięćset D, bardzo dużo wentylacji. Zobaczcie na to, jaki ma bardzo fajny panel wentylacyjny od szyi aż do tutaj dołu. Ma na zadanie maksymalnie wpompować nam, e, powietrze chłodne, e, żebyśmy się tutaj fajnie, e, wentylowali i wylot powietrza. Tutaj pokaż nam dwa, dwa wyloty powietrza, które sobie otwieramy, e, i dzięki temu mamy kurteczkę cały czas suchą i my się nie pocimy. Panele harmonikowe, e, miejsce na protektor, o którym już wcześniej mówiłem. E, zobaczcie, jak wygląda łokieć, również jest bardzo elastyczny. Protektory level dwa, jeśli chodzi o łokcie i, e, barki. I z zewnątrz slider, prawdziwy slider protektorowy, e, którego można do-, dosłownie, e, wymieniać. I tak mniej więcej ona się prezentuje. Ona jest w kilku wersjach kolorystyczna. E, tutaj czarno-biała, jedna z najbardziej popularnych. W wersji występują również czarnej, w tym miejscu mamy, i jeszcze w wersji czar-, czarno-fluo. Tym razem ręka, na, padło na rękawice Ozone R S Short. Bardzo fajne, z fajnymi protektorami, perforowane, z ochraniaczami na palce od wewnątrz. Również skóra wzmacniana w miejscu, gdzie trzymamy manetkę. Jeśli chodzi o protektory elastanowe, w momencie, gdzie mamy tutaj kość haczykowatą, w pełni pro-, perforowana, wzmacniane nici po to, żeby czuć się, e, komfortowo. Rękawica sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jeśli chodzi o buty, najbardziej popularne buty na chwilę obecną do, e, miejskiej, e, turystyki, jak ja to mówię, buty Shima Exo Men z systemem, e, Atop na lince. Bardzo lekkie buty, wygodne do chodzenia na co dzień, do jeżdżenia i wtedy macie pewność, że but jest, e, noga jest zabezpieczona przy ewentualnym szlifie. E, On się kończy na wysokości, e, kostki, jest oczywiście wzmacniany, e, pełna certyfikacja, zakończony rzepem, w miarę wentylowane, fajne buty do codziennego podróżowania.